Płuca, płuca wymiękają już.
Kurde belana.
<clears throat>
Jakieś okienko mi się pojawiło u góry, w prawym coś tam rogu.
No bo no. To jest mapa.
Nie, to niżej, znaczy po lewej takie bardziej okienko. Nie mogę tego jakoś zabić, no.
<laughs> No, a.
Odejdź mi stąd, kurwo.
Mhm. No trochę zbagowana <laughs> jest ta gra. Ja tak to powiem.
Jak to mam przełączyć, no?
A Nechtebe. To egipskie jest? A Nechtebe? Co to jest?
Jak to mam przełączyć, Bożena?
Wow.
Jakiś ptaszek X mi się, kurwa, tutaj wziął. Nie wiem, jak to wyłączyć.
Dobrze, w czym ci pomóc? Czym ci pomóc?
Jak wyłączyć ptaszka, Bożenka?
Czego nie możesz? Ja ci pomogę naprawdę. Jak włączyć ptaszka? Za, załóż majtki, kurwa.
<laughs>
Ty pranie. Moje pranie.
Czekaj. <laughs> O majtkach powiedział już o praniu.
Muszę... A,
Pierdoli.
jest suszarka.
Który tu za mną biega?
Dobra, jest git. Jest szu... Co?
No wy obaj, kurwa, za mną biegacie.
Ja za tobą zawsze będę biegał.
Ja? Ja to zwiedzam budynek.
Chodzi mi o to, że mam pranie w suszarce, wiesz? Ono się tam... Bo ty sama wieszasz. No wiesz, że ja jestem banan. Nie wiem, oczywiście. Po prostu mi się suszy samo. Nie muszę wieszać. A nie chcę.
Ja już powiesiłam.
Słyszysz, słyszę, słyszę się.
No i git.
O, ale mam dojebaną broń.
Tu, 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 tu. Tu broni ulepszasz,
Ale czemu nic nie?
Walą się przed nami już.
wiesz? A, niech.
Skiny grają pewnie jak zwykle.
Sześć fragów potrzebuję, żeby tą kurwę odblokować.
Którą kurwę?
Wysysy, wiesz, stary, robię wysysy na maksa.
Gdzie?
To będzie, to
Czemu
Ej, ja
będzie
ja mam pięćset
myślałam, że wy
O P broń.
złotych?
biegniecie za mną.
Jak tu zarabiać?
Ja za tobą zawsze.
Kurwa, chodźcie tu, wiecie ile to jest ludzi.
Tu masz, tu masz, tu masz ulicę i tu musisz stać i wystawiać nóżki, wtedy zarabiasz.
Kurwo jebana, zostaw mnie.
Biegnę po ciebie. Coś się nie wiesz.
Enemy spotted!
Kurwa, byś tak daleko snajperką biegała, to byśmy bieg...
Squad wiped out!
Byśmy sobie ra razem.
Loadout airdrop incoming.
Lamusie, chodź tu.
Strzelają do mnie.
A.
Oła, bije. Strefa.
Aha. Dobra. Dobra, bracie, biegnę, biegnę, siostro.
A tu mogę z trzeciej osoby robić coś, czy...
Zajęta, pani. No, masz tam skille i tak.
Weapon here.
No tak. I masz tam skille i tak dalej, więc... Yy, yy, no.
Weapon here.
No jaka tu jest kurwa naparzanka, ja pierdolę.
Ja zapierdalam za... za ja pierdolę ciebie naprawdę. Już pięćset metrów biegnę. Ale chory mam
Nie mogę otwierać tego?
The safe zone has been redefined.
H P, ty. Trzeba mu pomóc.
I'm down!
Fuck.
O, padło.
Fucking one.
A to jest Murphy. Dobra, gdzie jest Horacy?
Agresywna ta strefa.
Ty, ty, a tu... O nie, ta strefa... Fuck. Dobra, chuj, jestem medykiem, idę po ciebie.
Ja pierdolę.
O wow.
Fuck you, fuck.
Bolało.
Kurwa, z każdej możliwej strony.
O, wyłączyłem tego ptaszka.
A mogę cię podnieść?
The safe zone has been redefined.
Nie mogę, nie, kurwa, nie podniosę.
Warto było zdechnąć.
The safe zone has been
Ja
Pojebana jest.
redefined.
pierdolę.
Cześć, to, że ta strefa... A nie możesz ten? Yy... Się zaraz...
Kurwa!
O, ale dojebane.
Jezus.
Ty, zrespiłem się, o co chodzi?
Niech mnie ten pedał nasz wykupi.
A jak? A.
O kurwa. I don't.
O co gra z nami?
O, do, do ciebie muszę lecieć.
No nie włączaj mi errorów. Klawiaturą.
O, kupił mnie, dobra.
Kupił cię?
Wiesz tą kurwa broń, frajerze jebany.
Tak?
Czemu ja broni nie mogę zmienić?
On cię kupił, a, a ja jestem biedny. Możesz, jeden, dwa.
F, pick up, pick up.
Chyba co.
No i chuj. Jaki pick up, kurwa, jak to nie działa?
Pick up podnieść.
I nie mogę broni zmienić, znaczy wziąć. O co chodzi?
Ja pierdolę, ja już chłopów tu mam z powrotem.
O.
Dobra, zaraz ci pomogę.
The safe zone is shifting.
Healing beacon deployed.
Ej, niektórych broni nie mogę podnosić, nie wiem dlaczego.
I też nie, nie?
Nie. Ale zaraz pierdol dostanę.
Kurwa, chowaj się, skorpiata, chowaj się. No właśnie, ja kurwa dostaję, nie mam apteczki nawet.
Using a bandage.
Jestem koło ciebie, wiesz?
No nie, no fuck you, fuck you, fuck you.
Tej broni też nie możesz zmienić?
Nie jesteś go.
Co to kurwa jakieś określone jest?
Uciekajcie stąd, weźcie, idźcie na tego, na jakiegoś side'a.
No nie chcę zdechnąć znowu przez tą. Zbieraj kurwa tą broń, pajacu, no. Pierdolę.
Ja pierdolę, ja tu tylko apteczkę chcę.
The safe zone has been redefined.
I tu już się leją wszędzie wszyscy.
On ma broń. Ja mam apteczki cztery, znaczy trzy.
No, fajnie. A ja już chłopa na sobie.
Never mind.
Nie, to ja. E, czekaj, jak to wyrzucić? Nie no, z tego B muszę już. O. O, mogę chyba też podzielić.
O, dziękuję.
W sumie. Ej, nie zbiera mi niektórych broni. Wy też tak macie?
Mm, nie.
Ja nie.
Ale klikasz dobrze, <laughs> że tak powiem.
No F, F klikam. No biorę ten y, shifta, żeby wziąć na broń, taką, którą chcę, podświetla mi się na żółto.
A, to nie wiem. No to nie wiem. Mhm.
Chcę zebrać i nie chce mi zebrać tej broni.
Um, nie, to jest niemożliwe.
O, amunicja.
Wycicho.
O, mam broń. I co? F K. No chuj. Przytrzymać mam?
Mhm.
Ja chłopa gdzieś na sobie.
Kucnąć, kurwa, do tego? Open close, open close, nie.
Paniero.
Shift to nie. Chuju jeden, no kurwa, zbierz tą broń, no kurwa. Pierdolę.
Kurwa mi to...
Ja pierdolę, widziałam cię, cwelu.
To zbier... Kurczę, Smurfy, ja próbuję przy tobie biegać, ale... Ty nie wiesz, co przemieszczasz, baby.
A to możesz kurwa zebrał, no pierdolę cię, kurwa. Czy tu są przypisane bronie do różnych osób, czy co?
Nie.
The safe zone is shifting.
Musisz sobie coś źle klikać.
No F-kę biorę.
Mhm.
Tutaj jakiś tablet mam, też nie chce mi tablet zebrać, no.
Ja pierdolę, no kurwa mać.
Ja.
Dziwne takie.
No ogarnę. Oho, Scar złoty.
O kurde, jest blisko strefa.
Zajebiście. A R K złota.
O, Bożena, siema.
Dobra, dobra.
Odradzają się tu wszędzie.
Weapon here. Pierdolę. Patrzcie to.
O, ale mam skina na broń. Pierdolę. Lecę do strefy, bo mnie zabiją. Złota broń, a ja nie zebrał. Bo się strefy boi.
Kurwa, ja się wyjebałam od strefy.
Please, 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 please.
The safe zone has been redefined.
Polacy dobiją, bo ona na zero.
Wracaj tu, kurwo.
Jakąś dziwkę na zero biłem. I mi uciekła. U... Chyba uciekła.
Prawie cię mam, kurwo. Zostaw mi ją, jest moja.
Mówiłam, że mnie kurwa wykupuje, a wy nie.
Au. Boli. Ała.
Jak się kupuje? Kto to? Yy, ta. Smurfy, bo ja mam piętnaście koła, ja was kupić.
No kurwa, musisz kliknąć dwa razy na mnie.
The safe zone is shifting.
Jak mam...
Hmm.
Jak mam kliknąć?
No teraz kliknij na mnie dwa razy.
No jak mam na ciebie kliknąć? Nie czaję.
Pajac.
No na kurwa ten profil mój tak jakby.
Pajac.
Ty już nie zdążysz, człowieku, bo cię strefa wpierdoli.
O nie dam rady.
The safe zone has been redefined.
Pierdolę to już znać. Ekwipunek już można mieć.
Idź.
Pobita, o jest, kurwa, podpada. Chuj mnie to kurwa wchodzi, będzie podpada.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie.
Czy to?
No kurwa, czemu to nie mogłem skoczyć na ten zjebany kontener i inaczej?
A tu się respisz cały czas?
Jak was się kupuje, no?
Ciągle i ciągle?
Tak, dopóki ktoś z drużyny żyje.
Kurwa.
O kurwa, to jest pojebane w sumie.
Jak się respi ludzi? Mam klikać na... Nie, nie trzeba, może na YouTube.
No nie chce mi tej broni, kurwa, zebrać, no.
The safe zone is shifting.
Fioletową broń mam.
Chciałem na ciebie smartfon klikać, nie?
Czy ja plecak muszę mieć, czy co jakiś?
W ogóle jesteśmy nobami, Horazy w tym.
No ja nawet broni nie mogę zebrać, albo mała postać, kurwa, po prostu nie może. Jest pewnie lamusie zajebany, kurwa. To ci spierdolę, kurwa. Patrz, kliknęli. O, kurwa, cię zabiję.
The safe zone has been redefined.
Bożena mnie
Jeden leży.
No nie!
uratuje. No, nieważne.
Ja się pojechałem i... Sorry, dzięki.
No, smerfetka mnie uratuje.
Całą też, całe H P, wszystko.
<clears throat> Yy, Bery Ery.
Ten ziomek się nie podnosi?
Nie, ważne.
Ery! Smurfy, Smurfy.
No i patrz, smerfetka, tutaj są kurwa te bronie, nie? Ja nie mogę ich zebrać.
Kurwa.
Po niego.
To ja nie wiem dlaczego.
No, no.
Ja gram na telefonie, więc ja się nie odzywam.
Hmm. O, a to mi zebrał.
Dlaczego bardziej?
Ej, wybiera sobie bronię jebany, kurwa, no. O, wygrałem.
<laughs> Wygraliśmy.
Aha, dobra, wygraliśmy.
Mhm.
<laughs> Niech będzie wasza też zasługa, no.